Zaczęliśmy przygotowania dokładnie tydzień temu we wtorek. No, oczywiście cały okres przygotowawczy spędzimy na własnych obiektach. No, nie ukrywam, że wyczekujemy bardzo na jakąś odwilż, bo w tej chwili boiska no, nie nadają się specjalnie do treningu takiego, jaki byśmy chcieli prowadzić. No, miejmy nadzieję, że aura się w przyszłym tygodniu zgodnie z zapowiedziami okaże bardziej łaskawa i śnieg zniknie z boisk, co znacznie uatrakcyjni zajęcia, jakie mamy w planie. Trenujemy 4 razy w tygodniu. Od najbliższej soboty zaczynamy mecze kontrolne. Zaczynamy spotkaniem z Witkowią Witkowo w Gnieźnie i właściwie większość sparingu mamy zaplanowany właśnie w Gnieźnie będziemy rozgrywać. Mam nadzieję, że ostatnie dwa, jeśli dobrze pamiętam, z Pelikanem Niechanowo i z Tarnowią Tarnowo Podgórne już uda nam się rozegrać na boisku naturalnym. Aczkolwiek mamy zarezerwowane, jesteśmy przygotowani na każdą ewentualność, mamy przygotowane również boisko, zarezerwowane boisko w Gnieźnie ze sztuczną nawierzchnią. Staramy się jak możemy tutaj zajęcia uatrakcyjnić. Zawodnicy mają zajęcia z aerobiku, czy może to troszeczkę za wąskie może pojęcie, ale coś takiego w rytm muzyki, wiele ćwiczeń ogólnorozwojowych, koordynacyjnych, siłowych i tak dalej. Bardzo to fajnie i profesjonalnie jest prowadzone przez panią na naszej hali. No i pozostałe zajęcia mamy, dwukrotnie spotykamy się na razie na boisku, mamy zajęcia na boisku i jeden raz w tygodniu we wtorki na bieżni tutaj lekkoatletycznej, gdzie tutaj typowy trening bez piłek zawodnicy mają zaordynowany. Najnowsza wiadomość jest taka, że zrezygnował ze względu na pracę, zrezygnował z dalszej gry w Wiktorii Kuba Cierpiszewski. Natomiast no, w tej chwili mamy dwie nowe twarze. Jeden z zawodników jest Alan Kujawa, który trafił do nas z Sokoła Kleczew, a w rundzie jesiennej był zawodnikiem, reprezentował barwy SKP Słupca.
Ja miałem zresztą z Alanem okazję pracować właśnie w Sokole Kleczew. I drugim zawodnikiem jest Dawid Kierzek, który ostatnio reprezentował barwy LKS-u Ślesin, jeśli dobrze pamiętam, a poprzednio występował w trzecioligowej Pogoni Mogilno i również trzecioligowej Kujawiance Izbica Kujawska. Także to są na tę chwilę jedyne wzmocnienia. Aha, trenuje z nami jeszcze Manu, Emanuel, nazwiska nie pomnę, i znaczy to, czy pomyślnie przejdzie testy, jakim zostaje poddany, znaczy no, po prostu w treningach pokaże swoją przydatność do zespołu, no to wtedy podejmiemy decyzję i stanie się pełnoprawnym członkiem naszego zespołu. Plany, no <laughs> każdy mecz, jaki przyjdzie nam rozegrać, będziemy chcieli wygrać i oczywiście każdy z przeciwników, z którymi przyjdzie nam się zmierzyć, pewnie do każdego meczu będzie również z takim samym nastawieniem podchodził. Mam nadzieję, że jednak to my będziemy górą w tych meczach i na co nam to da na koniec sezonu, to się okaże, bo wiemy, że nawet wygrywając wszystkie mecze, to też nam to nie zagwarantuje pierwszego miejsca w tabeli na koniec rozgrywek. Także znamy swoją siłę, znaczy znam siłę zespołu, tak już, bo śledziłem wyniki. Wiem, że ten zespół stać na bardzo dużo i po prostu, tak jak powiedziałem już tak bardzo poważnie, no chcemy powalczyć zdecydowanie o pierwsze miejsce w tabeli.